Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. The Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. The Funk Soul Brother. Check it out now.
Ostatnio bardzo głośno jest o tym zawodniku. Jest w formie, 3 bramki w 3 ostatnich meczach. Transmisja już za chwilę. Mija go sprytnym zwodem. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Odebrał tę piłkę jak na treningu. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Jacku, ten piłkarz przykuwa dziś uwagę mediów. I kibiców też. Myślisz, że udźwignie presję i zaliczy świetne spotkanie?
Ciekawe, czy znów zaprezentuje się z dobrej strony, jak w trzech poprzednich meczach, w których zdobył 3 bramki.
Teraz może być groźnie. Gol! Nie, słupek! Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja. I tyle.
Mogą teraz mówić o pechu. Właściwie wszystko w tej akcji poszło dobrze. Bramkarz pokonany, ale piłka uderzyła tylko w aluminium i ciągle jest remis.
Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ach, bardzo niewiele zabrakło. Chyba trochę przekombinował przy tym strzale.
Był tuż przed bramką. Zamiast strzelać technicznie, powinien zaufać instynktowi.
Doskok do rywala i po akcji. Korona w natarciu. Co wymyślą jej gracze?
Niecelnie teraz podaje. Ewidentnie zagranie nieprzepisowe, ale nie przerywamy gry. Sędzia stosuje korzyść. Ładne dogranie na dobieg. Czy będą prowadzić? Tak jest. Taka obrona tylko wzmacnia pewność siebie całej defensywy. Zrobił to, jakby nie było nic łatwiejszego pod słońcem. Aj! Pod presją teraz. Pewnie dlatego pudło. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Uwaga! Będą prowadzić! Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Jak mógł nie trafić do siatki w tak prostej sytuacji?
Zwłaszcza, że wszystko zrobił naprawdę dobrze. Wszystko poza strzałem.
Jest komu podać. Dobre ustawienie defensywy. Bez większego kłopotu obrońcy przechwytują to dośrodkowanie.
Drużyna gospodarzy rządzi pod względem posiadania piłki. Tyle tylko, że samym posiadaniem meczu się nie wygra. Oprócz piłki.
Dochodzi do podania. Groźnie. Gol! Strzela pierwszą bramkę w tym meczu.
I teraz widzimy w tej powtórce, jak to wpadło. Przede wszystkim przyjrzyjmy się tej dwójkowej akcji. Świetne to rozegranie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
No to mamy 1-0. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Ależ teraz pięknie zagrana piłka, popatrzmy. No, szkoda teraz. Ładnie się złożył, wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Obiecująco to wygląda. Warto się przyjrzeć. Centruje w pole karne, ma do kogo. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Korona Kielce atakuje skrzydłem. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Przeciwnik mocno go teraz naciska. Ładna piłka w uliczkę. Od nowa będą musieli konstruować akcję. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Zabiera piłkę we własnym polu karnym. Kluczowa interwencja. Piłka przekracza linię końcową. Aut bramkowy. Dowiadujemy się teraz, że jest zmiana wyniku w spotkaniu Lecha Poznań.
Mamy pierwszą bramkę dla ekipy poznańskiego Lecha.
Da im teraz remis! Ależ to ładnie zneutralizował. Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę państwa. W ostatniej chwili wybija z linii bramkowej.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Przepraszam, że musiałem przerwać. Lech Poznań trafił do siatki. Obecnie więc prowadzą 1-0. Starzyński. Gol! Tak! Podwyższa prowadzenie, mają dwie bramki przewagi.
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo.
Na razie 2-0. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Do Filipa Starzyńskiego. Ryzykownie, ale skutecznie. Do końca zostało już tylko 5 minut. No, to zapowiadało się całkiem groźnie, ale od czego jest bramkarz? Pokazał klasę tą interwencją. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. No i przecina tę centrę. Wybija. Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe 2 minuty. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Kontratak spalił jednak na panewce. Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Drużyna.